Pytanie numer 11. Dlaczego w powodzi artykułów i publikacji z czasów okupacji Polski tematem ich są jedynie Niemcy i zbrodnie niemieckie? Natomiast nie ma absolutnie nic o Rosjanach i zbrodniach dokonywanych na Polakach. To przecież też ciekawy temat. Wywożenie na Sybir, do Kazachstanu, kopalń, obozów koncentracyjnych, więzień. Egzotyka. Sieroszewski, który był zesłany na Sybir za caratu, na podobnych tematach oparł swoją sławę literacką. Niechby się wypowiedział szczerze na ten temat chociaż jeden z tych milionów Polaków, którzy od 1939 roku przymusowo gościli w ZSRR. Dlaczego w gazecie Armii Czerwonej, wychodzącej w Polsce w języku polskim pod tytułem Wolność, metropolita kijowski i halicki pisze między innymi: We Włoszech przebywają na utrzymaniu sprzymierzonych setki tysięcy wojsk polskiego faszysty generała Andersa, znanego ze swej nienawiści do Związku Radzieckiego i gotowego do wystąpienia przeciw nowej demokratycznej Polsce. Ile tych setek tysięcy? Może jedna? I po co jego ekscelencja kłamie? Jeśli cała prasa Polski Demokratycznej nazywa papieża faszystą, to ja z uzasadnieniem nazwę metropolitę agentem bolszewickim. Dziwni duchowni są w Rosji Sowieckiej. Czy tam czasem na miejscu Pana Boga nie wiszą portrety Stalina? Z setek tysięcy nazwisk Polaków zniszczonych przez bolszewików na Wileńszczyźnie przytoczę tylko jedno, dla przykładu i dlatego, że można je przytoczyć. Dlaczego został aresztowany 80-letni, apolityczny, znany całemu Wilnu bibliofil Rudzki, który zmarł w więzieniu na Łukiszkach na cementowej posadzce? Za co go zamordowano? Publika na ulicach ubrana jak na bal. Każdy w skórzanych trzewikach, a niekiedy to nawet i w butach. Krawaty i kołnierzyki też u wielu zauważyłem. I prawie wszyscy są w kapeluszach. Ot pasożyty. A najdziwniejsze to są kobiety. Włosy każda ma uczesane jak aktorka filmowa. Na nogach cienkie pończochy, pewnie w Paryżu kupowane. Gładkie, brązowe, sukienki lekkie, kolorowe, jak kwiaty. W życiu takich nie widziałem. Pięknie burżujskie ścierwo poubierane. Ja tak sobie idę i tak sobie myślę. Chyba tu z całej Polski kapitaliści z żonami i z córkami zjechali się. Takie bogactwa. Trochę mnie nawet strasznie zrobiło się. Tyle tych krwiopijców dookoła szwenda się, ale widzę, że i naszych chłopaków jest sporo. Chodzą ulicami i też fason trzymają. Każdy naperfumowany tak, że z daleka czuć. Niech burżuj przekona się, jaka u nas kultura. Szkoda, że i ja nie naperfumowałem się. Nie było czasu. Innym razem.
W jednym miejscu patrzę ja, piekarnia. W oknie sklepu chleb i bułki zauważyłem. Nawet ciastka były. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Myślę sobie, albo to jest burżujska propaganda, albo specjalny sklep polskiego inturistu. Stanąłem ja przy oknie i obserwuję. Ludzie wchodzą, kupują, wychodzą, a ja tylko staram się zauważyć, czy specjalne stachanowskie bony mają, czy zwykłe kartki. Ale trudno było to zrozumieć. Myślę ja sobie, spróbuję i ja, a nuż sprzedadzą. Wchodzę ja do środka, odkasznąłem i mówię, niby spokojnie. Proszę mi odważyć pół kilograma chleba. Panienka ładna taka, cycata, pyta, jakiego? Ja palcem pokazałem na najbielszy, jak bułka. I nic, odważyła. Nawet w papierek zawinęła i podaje mnie. Proszę pana, powiedziała. Ja aż zdrętwiałem. Panem mnie nazwała. Nie rozeznała się. Chyba tylko dlatego mi chleb i sprzedała. A może ślepawa trochę? Pytam, wiele płacę? Mówi, 10 groszy. Dałem jej rubla, a ona mi całą kupę pańskich kapitalistycznych pieniędzy reszty wydała. I o żadne bony, kwity czy ordery nie pytała nawet. Wyszedłem ja ze sklepu, chleb ciepły, biały, aż pachnie. Chciałem od razu zjeść, ale spostrzegłem, że na ulicy nikt nie je. Tylko nasi chłopaki chodzą i pestki słonecznikowe gryzą. Wsadziłem ja chleb do kieszeni. Szkoda, myślę, że kilograma nie poprosiłem. Może by sprzedała? A sam liczę. Toż wychodzi, że za naszego rubla mógłbym 5 kilo chleba kupić. Słodko żyło się burżują w tej dawnej Polsce, na krzywdzie roboczego narodu. Idę ja dalej i znów piekarnia. Ludzie wchodzą, wychodzą, każdy coś tam kupuje. Więc ja wziąłem się na odwagę i jazda do środka. Tym razem już o kilo chleba poprosiłem. Palcem też na biały pokazałem. I nic, odważyli, wzięli 20 groszy i chleb mi podali. Szkoda, myślę, że 2 kilogramów nie poprosiłem. Może by też sprzedali? Ale kto to wie? Lecz trochę dalej znów piekarnię dostrzegłem, więc szoruję ja do środka i mówię, jakby całkiem nawet spokojnie i obojętnie, poproszę o 2 kilogramy białego chleba. A kapitalista, który chleb sprzedawał, nawet kołnierzyka i krawata nie zdjął, żeby swoje klasowe pochodzenie ukryć, spytał. Może cały bochenek weźmiecie, 3 kilo waży. Dawaj, powiedziałem. Zapłaciłem ja 60 groszy, zabrałem chleb i wychodzę na ulicę. Idę ja i tak sobie rachuję. Toż ja za 90 groszy, to znaczy mniej jak za rubla, kupiłem 4,5 kilograma chleba i nawet w kolejce nie stałem. Nie mogę ja tego zrozumieć. Nie inaczej. Kapitalistyczna propaganda.